Dobrze, porozmawiajmy o czymś innym. <clears throat> Co z trzydziestoprocentowym bezrobociem?
Mam taką ideę, żeby wszystkich bezrobotnych zatrudnić przy budowie
A przy budowie czego, jeżeli mogę zapytać?
muru.
Muru. Hmm. A gdzie? Może w Berlinie?
Mój pomysł jest całkiem realny i dotyczy wybudowania muru na całej naszej wschodniej granicy.
To jest taki żart, tak?
<laughs> Żart. A widziała pani taki żart wysoki na cztery metry i długi na... Przepraszam. tysiąc dwieście pięćdziesiąt osiem kilometrów.
Nie, proszę pana. Ale myślę, że to będzie niezapomniany widok.
To będzie jedyny oprócz chińskiego mur widzialny z księżyca.
Rozumiem. <clears throat> Przepraszam. Czyli em, zupełnie na serio mówi pan mm, o tym, żeby zatrudnić e, em, prawie sześć milionów niewykwalifikowanych bezrobotnych do budowy muru, żeby można go było zobaczyć z Księżyca, tak?
Muru, który położy tamę barbarzyńcom ze wschodu.
Nie trzeba się znać na murarstwie, żeby wiedzieć, że to jest w praktyce niewykonalne.
To pani się tylko tak wydaje.
Ciekawa jestem, wie pan, em, kto zapłaci temu murarskiemu pospolitemu ruszeniu?
Kto? No Unia Europejska. Chcieli nas do Europy pod warunkiem uszczelnienia naszej wschodniej granicy, no to niech płacą.
Sądzę, że Europa raczej nie zapłaci.
Nie? No zobaczymy, czy nie zapłaci, jak im co godzinę będziemy przerzucać przez naszą zachodnią granicę uchodźców z Afganistanu, Kurdów, dziadów z Bangladeszu czy z Kosowa. No zobaczymy, czy nie zapłaci.
No, to temat bezrobocia mamy odfajkowany.
<laughs>